Że...
Ale przeprosisz mnie, że mnie okłamałeś.
Dwa metry to ile centymetrów?
Co?
Dwa metry to ile centymetrów?
Weź kurwa.
Albo...
Ale więc tak, więc u mnie y, ja bardzo lubię, jak ktoś mówi, że jestem inteligentna.
Że są inteligentne, jasne.
Dawać.
No to wahadło było takie, powiem ci, I M-owe, co zagrałeś tam na tym B.
Ale ja nie mówię, że ja zagrałem.
Dziękuję bardzo, do widzenia, El Papito z tej strony. Patrzcie, co wypadło.
Nie!
Dziękuję ślicznie, z tej strony Papcio.
Wychylaj sobie.
Przecież on oszukuje, to jest niemożliwe.
Nie, nie wiem, co się dzieje, mister Gamer, I love you so much.
Co jest? Gdzie ta gra roku? Co koń robi na drzewie? Sage, can I guess your age, please?
I don't know.
Can I?
Yeah, yeah.
Um, twenty-seven.
No, no.
nineteen.
I'm boy man, I'm man, I am man.
Oh, sorry.
Zobacz, to jest tak, takie małe dzieło sztuki.
A masz opiekę czy tostownicę?
Oba mam. Flex.
To jak masz te takie du duże chleby, to one są strasznie O P, jak robisz sobie zapiekanki z tym. Wiesz, że to takie białe, szerokie.
Duże chleby. To się bagietka chyba nazywa.
Nie, nie, nie.
Eee, widzowie, Polska, Ukraina, Niemcy, Niemcy, Niemcy.
Sorry.
Arston wysłał Z osiem. Dab zrobisz daba? Dab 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 no zrób dab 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 zrób jeśli lubisz w dupę.
Aha, k***wa. Masz mnie. Kurwa, co jest dzisiaj z tą kurą? Feniks i gniazdo.
Ej, zrobisz coś po makłowiczowsku, powiesz?
Tak, ale poczekajcie, bo upadnę.
Upadnę.
Sponer
Jak coś nie siadaj na ten, na T T.
Idziemy na ławkę, tak? Dzień dobry Państwu. Wędrówka tysiąc osiemset czwarta. Delirium Tremens. Obdarzył tu. Jak masz na imię?
Krzysztof.
Krzysztof Książę. Y, pięćdziesiąt złotych. Niosę tu hamburgera, którego zajebałem w Belgii, będąc kuszetką w pociągu. Mamy tu piwo, ucałujmy. Cenniejsze od sztabki złota.
Liczone. Przetocz się, przetocz się, przetocz się.
Nie, bo ja, bo ja się...
Nie, żeby też sobie nie zrobił krzywdy, Mikołaj.
No.
Ja mogę zrobić dwa, jeżeli ty się boisz mi.
Widzowie! Wow. Widzowie, tu strasznie wieje, mnie też niosło.
Patrz, co mam za oknem. Patrz to tu.
Z każdej strony nas nadupcali.
Dzisiaj za oknem, człowieku. Pokażę ci, jaka u mnie pogoda.
Rozumiesz?
Patrz. Otwierasz okno. A tu proszę bardzo. Człowieku, od Mikołaja dostałem.
Nie, bo nie wiem jak ty, ale ja chyba od dwóch, chyba od dwóch lat nie miałam chyba banknotów w dłoniach.
Nie miałaś?
No nie, no wiadomo, jakieś urodziny, jakieś święta, tam zawsze banknoty były, ale no nie płacę już chyba od dłuższego czasu kartą, nie?
Aha, a to ja miałem banknoty.
Może nie kartą, tylko banknotem, no i tak wiesz, te pieniądze trochę szybciej idą, jak tak nie widać tych banknotów, co się płaci nimi.
No tak, tak, ale jest coś magicznego w banknocie na przykład stuzłotowym, który ląduje prosto do twojego nosa.
Ja pierdolę.
Kurwiasz, jak nie mogę krzyknąć nawet.
Czemu nie
Czemu nie możesz krzyknąć?
Bo mnie boli gardło.
O, boli mnie gardełko.
Za długo, za, za długo mi wkładali do ryja.
Nie trzeba było iść z Paramaxilem po milion, kurwa.
Poszedł ten ktoś? Nie no, k***a, wypierdalaj mi stąd. Albo wiesz co? Nie boję się ciebie. No fear. A, dobra, jednak się boję troszeczkę.
Maybe the exit will appear just like it disappeared?
No kto cię k***a, no, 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 co wypierdalaj?
Uważaj se, koleżko.
Myślę, że doleci!
Ale to nie w tą stronę, bo wiatr w prawo wieje.
Ja.
Panem Mendozą, proszę pani, słyszałem, że jest pani w ciąży. Z
Nie jestem w ciąży, nie, absolutnie.
Chciałbym pani zaoferować treningi tajskiego boksu w szóstym miesiącu, jak cię chapnę za szyję, za kudły, tajski klincz i sto kopów w pępek. Po, po, lewa, zmiana przeskok, pa, pa, prawa i potem z przeskokiem, po, po, serię po dwa, za ucho, pa, pa, łeb, ty się trzęsiesz, lewo, prawo, ja cię z całej k***a petardy trzymam za kark, aż zostają ślady na szyi siniaki i naciągam łeb i na schaby. Pu, pu, pu.
Ej, damy tak, żeby zakrywało jej twarz cały czas?
O nie, spadło ci to na głowę.
Tak.
Co się stało? Kurwa.
O kurwa.
Здорово, русские!
Hello, guys.
Русские, русские есть?
Есть.
Да, есть, есть, есть.
Oh, yeah, yeah.
Fuck you, Russian, блядь, курва.
For what? For what you hate us?
Полька, полька.
For what you hate us?
Пошел нахуй, я ебучий ты пиздишь, блядь.
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes.